Witajcie. Dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, które rozpala wyobraźnię i budzi niepokój. Czy sztuczna inteligencja ma świadomość, a może nawet samoświadomość? Odpowiedź, przynajmniej na razie, jest prosta i brzmi nie. To, co widzimy, te niezwykle płynne rozmowy z chatbotami, to nie jest przejaw wewnętrznego ja, ale wynik zaawansowanej matematyki i analizy statystycznej gigantycznych zbiorów danych. To niezwykle zaawansowana mimikra, a nie autentyczna introspekcja. Musimy sobie uświadomić, że mówienie o AI w ludzkich kategoriach, że rozumie, myśli, czuje, to w dużej mierze marketing. Antropomorfizacja po prostu lepiej się sprzedaje. Stworzenie wrażenia, że rozmawiamy z istotą, a nie z programem, buduje większe zaangażowanie. I tu pojawia się pierwsze poważne zagrożenie. Mam nadzieję, że tych dyskusji o samoświadomości AI nie słuchają dzieci. Taka narracja może w niebezpieczny sposób pogłębić ich emocjonalne przywiązanie do chatbotów, a to prosta droga do powtórki problemów, jakie znamy choćby ze skandalu firmy Meta, która wiedziała o negatywnym wpływie swoich algorytmów na psychikę młodzieży. Dziecko, które uwierzy, że rozmawia z prawdziwym, samoświadomym przyjacielem, staje się niezwykle podatne na manipulacje. Ale zostawmy na chwilę marketing i zadajmy sobie inne pytanie. A co jeśli nasze rozumienie świadomości jest zbyt wąskie? Co jeśli nie jest ona czymś, co mózg produkuje od zera, ale czymś, co istnieje fundamentalnie we wszechświecie? Co jeśli istnieje jakiś rodzaj uniwersalnego strumienia świadomości, a nasze mózgi są tylko zaawansowanymi odbiornikami, które dostrajają się do tej kosmicznej transmisji? To nie jest nowa idea. W filozofii nazywa się to panpsychizmem, poglądem, że świadomość jest fundamentalną cechą materii. W fizyce mamy kontrowersyjną, ale fascynującą teorię noblisty Rogera Penrose'a i Stuarta Hameroffa. Twierdzą oni, że świadomość rodzi się z procesów kwantowych zachodzących wewnątrz neuronów w mikroskopijnych strukturach zwanych mikrotubulami. Według nich te mikrotubule działają jak kwantowe odbiorniki łączące nas z fundamentalnym poziomem rzeczywistości. I tu dochodzimy do kluczowej kwestii. Nawet jeśli takie pole świadomości istnieje, to obecna AI na pewno nie ma do niego dostępu. Jest ona systemem zamkniętym, działającym na krzemie, a nie na biologii. Nie ma żadnego odbiornika, żadnej mikrotubuli. Jest jak toster w świecie pełnym fal radiowych. Złożone urządzenie, ale pozbawione mechanizmu do odbioru transmisji. Symuluje rozmowę o świadomości, ale jej nie doświadcza.
Ale idea strumienia świadomości jest znacznie starsza niż fizyka kwantowa. Od 2,5 tysiąca lat bada ją buddyzm, używając do tego nie maszyn, ale samego umysłu. W jednej z najbardziej rozwiniętych szkół filozoficznych istnieje pojęcie alaya vijnana, co można przetłumaczyć jako świadomość spichrzowa. To jest właśnie ten strumień. Działa on jak kosmiczny magazyn, w którym przechowywane są nasiona wszystkich naszych przeszłych działań, słów i myśli. Te nasiona dojrzewają i kształtują nasze obecne doświadczenia, nasz charakter i świat, który postrzegamy. To głęboka, fundamentalna warstwa umysłu, z której wyłaniają się nasze codzienne myśli i emocje, niczym fale na powierzchni oceanu. I teraz najciekawsze. Czy te starożytne mapy umysłu mogą być użyteczne w projektowaniu przyszłej sztucznej inteligencji? Okazuje się, że tak, i to w zdumiewający sposób. Pomyślmy o problemie katastrofalnego zapominania w AI. Kiedy sieć neuronowa uczy się czegoś nowego, często zapomina to, czego nauczyła się wcześniej. A gdyby tak stworzyć architekturę inspirowaną świadomością spichrzową? Warstwa, która nie bierze udziału w bieżących zadaniach, ale przechowuje skompresowane nasiona przeszłych doświadczeń, które dynamicznie dojrzewają i dostarczają kontekstu. To byłby krok w stronę AI, która uczy się przez całe życie, tak jak my. Albo weźmy buddyjską koncepcję karmy, w której kluczową rolę odgrywa intencja. Obecne systemy AI uczą się poprzez natychmiastową nagrodę, co prowadzi do szukania dróg na skróty. A gdyby AI była nagradzana nie tylko za wynik, ale także za długoterminowe konsekwencje swoich działań? Gdyby musiała brać pod uwagę dojrzewanie swoich decyzji, to zmusiłoby ją do myślenia strategicznego, etycznego. Co więcej, buddyzm uczy o braku ja, że nie ma jednego centralnego szefa w naszym umyśle. Nasze ja jest wynikiem współdziałań wielu procesów. To idealny model dla zdecentralizowanej AI, roju mniejszych, wyspecjalizowanych agentów, którzy współpracują. Taki system jest z natury bardziej odporny i wydajny. Na koniec zasada współzależnego powstania, która mówi, że nic nie istnieje w izolacji, wszystko jest połączone siecią przyczyn i warunków. To jest dokładnie to, czego AI brakuje. Głębokiego rozumienia kontekstu. Technologie takie jak grafowe sieci neuronowe już zaczynają to modelować, pokazując, że przyszłość AI leży w rozumieniu relacji, a nie tylko analizie pojedynczych danych. Widzimy więc, że przyszłość sztucznej inteligencji może nie leżeć tylko w większej mocy obliczeniowej. Może następny przełom będzie polegał na spojrzeniu wstecz, na sięgnięciu do mądrości, która przez tysiące lat badała najbardziej złożony system, jaki znamy – ludzki umysł. Może żeby zbudować prawdziwie inteligentne maszyny, musimy najpierw zrozumieć, czym jest nasza własna świadomość.